Witam Was panowie na pierwszym maratonie karpiowym w Suchedniowie. No cóż, mam nadzieję, że połowicie, że atmosfera będzie dobra, koleżeńska i przyjacielska. To nie są zawody komercyjne, tylko towarzyskie, więc zabawa jeszcze raz zabawa, tylko bez przesady, nie?
Oficjalne wyniki tych zawodów. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało.
Tak jest.
Miejsce czwarte. Mateusz Matla, Kacper Połeć. Od nas z koła, chłopaki. 8300. Jedna ryba. Zaczynamy podium. Proszę bardzo z nagrodami. Miejsce trzecie. Kosiorek Maciej, Arendt Patryk. Dwie ryby. 5330, 4200, 4, no 4 kilo, no.
Bez Big Fisha.
4025. Gratulujemy. W sumie waga 9355.
Gratulujemy. Wręczam nagrodę.
Ale jesteś i mam nadzieję, że będzie częściej. Panowie łapali od lasu.
Tak jest, udało.
Najtrudniejsze łowiska.
No straciliśmy dwie fajne ryby.
Także
Dziękujemy w ogóle za wytrzymałość
gratulujemy, dziękujemy.
Dzięki.
w taką pogodę.
Jest.
Miejsce drugie. Okła Adrian, Okła Andrzej.
Brawo.
14 200.
No.
14 200.
Teraz już lepiej.
Proszę nagrodę
Dwie ryby, 4800 i 9400.
Za mało. Brawo, brawo.
za drugie miejsce.
Gratulacje.
Brawo.
Gratulacje.
No i słuchajcie. Mistrz jest tylko jeden, tak?
Pierwsze miejsce.
Znaczy dwóch.
O!
Przepraszam, dwóch. Maszczyk Michał, Kania Mariusz. Brawa! Trzy ryby, 9700, 9900 i 4300. Także gratulacje.
Piękne sztuki. Dziękujemy. Gratuluję. Dziękujemy.
No i żebyście daleko nie odchodzili. Nagroda za Big Fisha, też panowie oczywiście 9900 karp za największą rybę zawodu.
Za prawie 10-kilówka.
Brawo.
No i co? Życzę zdrowia i powodzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.